Wypuść nas!
Nie chciałem, by nasz gatunek rdzewiał w celach, ale wasza wolność zagraża naszej sprawie. Właśnie.
Agencie Schloder! To zasadzka!
Uciekaj do domu!
Arachnomechy spocznij. Jest weteranką, zasługuje na szacunek.
Mandroid! Powinienem wiedzieć, że taki karaluch jak ty wróci.
Mocne słowa jak na głupca, który wlazł prosto w pułapkę. Szkoda, że to nie Prime, ale i tak z przyjemnością wyrwę z twoich łap to działo fuzyjne. I to dosłownie.
A tak to twoja sprawka?
<laughs> Niestety tak. To była konieczność.
Moja rodzina była na ceremonii. Nie zapomnę ci też tego, że porwałeś moje terrańskie dzieci!
I za to jestem ci winien przeprosiny. Proszę, jedźmy do mojej kwatery.
Tam, gdzie Megatron, tam i ja.
Mandroid serdecznie pozdrawia. Zażądał Optimusa, ale rozszerzamy jego wezwanie o niesławnych Terran.
I Złambelbee, który wrócił do żywych wraz z kryzysem wieku średniego.
Chodźcie po dobroci, to Megatron i Strażniczka może przetrwają w całości.
Prowadźcie do Doti. Teraz!
<laughs>
Ewolucja nadziei.
Słyszałeś?
Tak jak ostatnim razem.
Do jaskini, szybko!
Jeszcze się nie przedstawiłyśmy.
Schowajcie się i strzeżcie kamienia.
Ech, weźcie sobie ten kamyk!
To was miałyśmy sprowadzić.
Pomóż nam, Quintusie! Mama nas wzywa!
Słyszę wasz głos.
Eee, dzieci?
Wszystko gra, tato. Tak samo było, kiedy...
Poddaj się, to już koniec.
Może dla twoich kumpli.
Nie, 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 nie!